Hej, z tej strony Paqul i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Command and Conquer Red Alert w edycji odświeżonej. No i dobra, mamy misję Sowietów cztery A bądź cztery B, lecimy według schematu, misja Sowietów cztery A, baza aliantów w tym regionie sprawia nam problemy, masz za zadanie ją zlikwidować, żebyśmy mogli zacząć przerzucać siły przez tę okolicę. Dopóki mają łączność, mogą wzywać ciężkie posiłki, zniszcz ich łączność, a łatwiej będzie się ich pozbyć. No to lecimy. Nie przedłużamy, lecimy od razu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Good work dealing with that spy. You please Stalin. Make sure you never disappoint him. Now, I have a special task for you. We are amassing for our attack on Berlin. The Allies are aware of this, so we are going to, how do they say, throw them a bone? I want you to create a diversion. Occupy their troops until we can drop soldiers behind their lines. Once the troops are in, use the soldiers to cut off Allied communications. With no early warning, we can take Berlin by surprise.
Reinforcements have arrived.
Okej, widzę demko z M C V, więc prawdopodobnie będziemy się tutaj gdzieś rozstawiać. Nie wiem jeszcze gdzie. Ale cieszy mnie strasznie, że mamy dość mocny setup, a mianowicie e, czołgi ciężkie.
New construction options. Building.
Coś, co, czego brakowało mi strasznie po stronie aliantów, bo to jest bardzo potężna jednostka.
Construction complete.
E, z tego względu, że strzela <laughs> dwa razy lepiej niż czołg yy, zwykły, w sensie średni.
New construction options. Building.
No i do tego będziemy mieli V dwa, które będą mogły stanowi-, stanowić jako wsparcie. Minus jest natomiast taki, że nie będziemy chyba mogli naprawiać tych jednostek, z tego co pamiętam. W sensie nie będziemy mieli możliwości, e, możliwości budowania centrum naprawczego. To na co się wjeżdża i jednostki się regenerują. Dobra, ale z tego co widzę, mamy jakąś taką pierwszą pełną mapę z bazą, w sensie taką z prawdziwego zdarzenia, że nie jest jakaś taka, e, kombinowana specjalna misja, tylko jest rzeczywiście, e, na tej zasadzie, że dostajemy, dostajemy bazę, w którą wjeżdżamy i mamy generalnie przejąć tele, teren, rozwalić, rozwalić przeciwników, czy tam zabezpieczyć.
Construction complete. New construction options. Building.
No, zwał jak zwał, wiadomo o co chodzi.
Construction complete.
Ja tutaj dość mocno teraz odkrywam trochę ten teren.
New construction options.
Parę elektrowni by mi się przydało wybudować.
Building.
Nie wiem jeszcze, z czym będziemy walczyć. Nie spodziewam się jakiegoś potężnego oporu tak naprawdę.
Construction complete.
No ale wiecie jak to jest, różnie, różnie to może być.
Cannot deploy here. Building.
Budujmy parę elektrowni, za czym Za czym się zacznie tak na poważnie co, co, cokolwiek robić.
Construction complete. Building.
Tak, Sowieci mają jedną wadę, wymagają straż... O właśnie, tak właśnie myślałem.
Construction complete.
Dobra, tutaj poszedł.
Silos needed.
Dobra, widzę, że już silosy potrzeba, kurczę. Dobra, wybudujmy w takim razie fabrykę.
Building. Silos needed. Our base is under attack.
Dobra, paru grenadierów się przyda.
Training.
Bo widzę, że trochę to kiepsko wygląda.
Unit ready. Training. Unit ready. Training. Unit ready.
Dobra, wracamy, wracamy, wracamy.
Training. Unit ready.
Yes, sir.
Training.
Acknowledged.
Unit ready.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
Ależ mnie załatwili.
Construction complete.
Dobra. Ważne, że mamy fabrykę, dużo nie straciliśmy w tym tym.
New construction options.
O, mamy warsztat naprawczy.
Building.
O, to jestem szczęśliwy, jak mamy warsztat naprawczy, to jest połowa biedy.
Construction complete.
Mm, medyków nie będziemy mieć, z tego co wiem, to na pewno.
New construction options.
Okej, warsztat naprawczy możemy wybudować.
Building.
Dobra, tutaj widzę, chyba są jakieś zasoby. Możemy sobie budować czołgi ciężkie, to już jesteśmy w domu.
Building.
Uuu, czołg lekki to trochę nie bardzo będzie miał z nami szansę.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Construction complete.
Affirmative. Acknowledged.
Unit ready.
Acknowledged.
Dobra, rozumiem już, co jest grane.
Building. New construction options.
Okej, tutaj wieżę sobie wybudujemy.
Building.
Yes, sir. Acknowledged. Awaiting.
Dobra, cofnijmy się, to sobie na,
Acknowledged.
Unit ready.
namierzmy.
Building.
Acknowledged.
Construction complete.
Idealna V dwa. Dobra, to sobie wybudujmy parę.
Building.
Okej, czyli widzę, że tu już jest koniec mapy. Okej, widzę, że tutaj są też kryształy.
Construction complete.
Dobra, wybudujmy sobie parę ognistych wież.
Unit ready. Building.
Stawiacz min, nie wiedziałem, że oni też mają stawiacze min. A ty, panie kolego, jedź se tu po kryształy, myślę. To jest dobre rozwiązanie.
Construction complete.
Reporting. Acknowledged.
Unit ready.
Acknowledged. Affirmative.
Building.
Okej, dobra, wycofajmy się może.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Building.
Waiting order. Yes, sir. Yes, sir.
Unit ready.
Reporting.
Building.
Reporting.
Repairing. Construction complete.
Pięknie to, pięknie to wygląda, no wprost fenomenalnie.
Unit repaired. Base is under attack.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledge. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Mhm.
Unit ready.
Yes, sir.
Building.
Acknowledged. Affirmative. Comrade. Affirmative. Affirmative. Affirmative.
Fenomenalnie. Nie mam więcej pytań.
Building.
Mustangs i lecimy z tematem.
Repairing.
E, V dwa nie możemy budować, ale pewnie dlatego, że nie mamy jeszcze radaru.
Unit ready.
Report. Affirmative.
Ale to na spokojnie, to zaraz to, nad-, to zaraz to nadrobimy.
Building. Construction complete.
Najpierw chcę tutaj trochę zrobić obstawę.
Yes, sir. Affirmative.
Jakąś
Acknowledged.
Unit repaired.
konkretną hodowlę, hodowlę
Yes, sir.
Building.
Acknowledged.
psów też by się
Affirmative.
Repairing.
przydało, ok.
Acknowledged. Acknowledged.
Insufficient funds.
Okej, rozumiem, rozumiem,
Affirmative.
Construction complete.
rozumiem aluzję.
Insufficient funds. New construction options.
Reporting. Acknowledged.
Okej, widzę, że tutaj zbieramy to, kryształki.
Yes, sir. Comrade. Waiting order.
Okej.
Acknowledged.
Kurczę, z taką armią?
Affirmative. Acknowledged. Awaiting orders.
Myślę, że ty możesz sobie właściwie podjechać tutaj i strzelić do tego i zobaczyć, co z tego, z tego wyjdzie.
Affirmative. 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 Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Możemy zniszczyć ten most?
Affirmative. Acknowledged. Awaiting orders. Waiting.
Tak, możemy, świetnie.
Affirmative. Acknowledged.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, niszcząc ten most, czy źle.
Affirmative. Affirmative.
Ale o tym się
Affirmative.
Unit ready.
przekonamy.
Acknowledged.
Building.
Acknowledged.
No pięknie!
Affirmative. Affirmative.
Armia heavy tanków robi pożogę.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Nie mówiąc już jeszcze po tym, że kiedyś tam w przyszłości dostaniemy mamuty.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Acknowledged.
Cudownie, to możemy sobie po nich teraz elegancko przejechać.
Acknowledged. Acknowledged.
Unit ready.
To możemy sobie dalej
Building.
Affirmative.
przejechać.
Affirmative. Affirmative.
Tutaj możemy rozpocząć niszczenie ich.
Acknowledged. Affirmative. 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 Acknowledged. Affirmative.
No i chyba jeden czołg jednak stracę.
Unit lost.
Reporting. Affirmative. Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Unit lost.
Acknowledged.
Może nawet dwa. A nie śpieszy mi się jakoś specjalnie.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Unit lost.
Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
Okej, widzę, że tutaj była jakaś osłonka. Że tutaj jednak mnie załatwili.
Awaiting orders. Affirmative.
Aha, to było to, co blokowało od, od, odświeżanie mi mapy.
Acknowledged. Comrade. Acknowledged. Affirmative.
A już na szczęście tego nie mają.
Affirmative. Affirmative.
Dobra.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Dobra, podjedziemy sobie tu. Myślę, że parę czołgów możemy jeszcze wybudować.
Yes, sir. Acknowledged.
Obronę mamy moim zdaniem bardzo dobrą.
Yes, sir. Affirmative.
Okej, widzę, że tu jakieś czołgi na, na wejście.
Unit ready. Building.
Yes, sir. Acknowledged.
Znaczy obronę właściwie to jest atak, a nie obrona.
Insufficient funds.
Affirmative.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir.
Dobra, myślę, że tu możemy się wycofywać powoli.
Acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
Tu możemy sobie przejechać.
Acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
Tutaj tak samo.
Affirmative.
Okej, żniwiarka na razie sobie jeździ, robi swoje, więcej czołgów.
Yes, sir. Yes, sir.
Radar by w końcu przydało <laughs> się wybudować.
Building.
No tak się bawię właściwie bez radaru. Ale to jest miodne granie z takim setupem tak naprawdę.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Widzę, że tu posiłki cały czas do nich dojeżdżają.
Acknowledged. Yes, sir.
Unit lost.
Najpierw tego, potem tego, na końcu tego i tego.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
No i w temacie wszystko.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative.
Our base is under attack.
Dobra, nasza baza jest gdzieś atakowana.
Unit ready.
Ready and waiting.
Building.
Very well.
A, nie wiem, czy powinienem się tym jakoś specjalnie przejmować.
Agreed. Yes, sir. Yes, sir. Of course.
Repairing.
Reporting. Vehicle report. Acknowledged.
Mm.
Construction complete.
Dobra, widzę, że...
New construction options.
Widzę, że jedna wieżyczka ognista nie daje sobie jakoś tak specjalnie dobrze z nimi rady.
Yes, sir.
Eee, no dobra, okej, możemy budować w takim wypadku, już widzę... Okej, tu mamy drugą żniwiarkę właściwie.
Affirmative.
Mm, możemy budować sobie już lotnisko, ale pytanie, czy to lotnisko na, nam, nam jest potrzebne teraz.
Insufficient funds.
Mm, właściwie to nie wiem, ale możemy V dwa budować i to mnie cieszy.
Unit ready.
Lotnisko sobie chyba odpuszczę w tej misji, nie widzę sensu budowy, budowy lotniska
Building. Repairing. Unit
Vehicle report.
tak
lost.
Affirmative.
naprawdę.
Yes, sir. Acknowledged. Affirmative.
Unit lost.
Okej, widzę, że się trochę zagapiłem i straciłem parę jednostek.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
Okej.
Unit ready. Building.
Okej, widzę, że tutaj mają rafinerię, trochę mnie to niepokoi. Zacznijmy tutaj eliminację od tego. Nie wiem, nie wiem, czy Sowieci mają szpiegów.
Unit lost. Unit ready.
Dobra, ale trzeba się przegrupować moim zdaniem, bo trochę oberwałem.
Building.
A widzę, że wsparcie leci tutaj cały czas. Sobie podjedziemy tutaj.
Yes, sir.
Czołgami sobie wyjedziemy tutaj.
Affirmative. Acknowledged.
Sobie będziemy do nich strzelać. A, tutaj chyba jest przejazd.
Unit ready.
Tędy jest przejazd chyba.
Building.
Yes, sir.
Awaiting orders.
Nie wiem, jak tam nasze V dwa.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Yes, sir. Yes, sir.
Okej, ty jedź tu.
Yes, sir.
Wyjedźcie od razu tutaj.
Ready and waiting. Well. Yes, sir. Acknowledged.
No, chodźcie teraz.
Affirmative.
No i co, głupio wam? Głupio wam? Głupio wam?
Unit ready. Building.
Acknowledged.
Myślę, że im głupio.
Acknowledged.
Dobra, myślę, że tędy będziemy mogli sobie podjechać.
Awaiting orders. Affirmative.
Unit ready.
Yes, sir.
Dobra, weźmy sobie tutaj parę kryształów. Nie ma co budować silosów, myślę. Myśl, myślę, że będziemy po prostu od razu na, ma na maksa robić to, co, po, to, co powinniśmy zrobić.
Insufficient funds.
Yes, sir.
Myślę, że tu możemy sobie ustawić nasze V dwa na dalekim zasięgu, a mianowicie
Affirmative.
tu i spróbujmy sobie strzelić do niego. Może być. A chyba będziemy potrzebować kolejnych V dwa.
Repairing.
Dobra, tutaj trwa regeneracja, tutaj mamy obronę.
Unit ready. Building.
Acknowledged. Affirmative. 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 Affirmative.
Unit repaired.
Dobra, jednostki naprawione. Skierujmy nasze V dwa może teraz na to. Zobaczymy, jak będą sobie radzić. Podjedziemy kolejnymi V dwa. Zastanawiam się, ile V dwa potrzebuję, żeby nasz strzała zniszczyć taki budynek jak ten.
Yes, sir.
Unit ready.
Chyba, chyba cztery.
Yes, sir. Yes, sir.
A weźmy sobie, zbudujmy pięć.
Affirmative. Yes, sir. Acknowledged. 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 Yes, sir. Affirmative.
Insufficient funds.
Dobra, widzę, że jest koniec funduszy. Ale mamy tyle czołgów, że możemy sobie zaszaleć, moim zdaniem.
Affirmative. Acknowledged. Reporting. Affirmative. Comrade. Affirmative. Affirmative. Acknowledged.
Unit ready.
Acknowledged. Yes, sir. Comrade. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Awaiting acknowledged.
Silos
O!
Building.
Silosy potrzebne.
Acknowledged. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. Yes, affirmative. Acknowledged.
A, swojego czołgu, swój czołg uszkodziłem niestety, niepotrzebnie.
Vehicle Yes, sir.
Unit ready. Building.
Yes, sir. Acknowledged. Awaiting orders. Acknowledged.
Dobra, zniszczmy im to przede wszystkim.
Yes, sir.
To mnie irytuje.
Acknowledged.
Unit ready.
Acknowledged.
Building.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
To, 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 panowie, ładujemy to, to. Okej. No to już nie bardzo mają jak z-, nie bardzo mają jak zbierać.
Base is under attack. Unit ready. Building.
Comrade. Affirmative. Acknowledged. Reporting. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Unit lost.
Ready and waiting.
Dobra, wybuduj to.
Acknowledged.
Jakieś jednostki tracę, nie bardzo widzę jeszcze gdzie. Okej, już widzę, gdzie tracę jednostki.
Acknowledged.
Unit lost. Unit lost.
Okej, widzę, że za dużo tych jednostek tutaj tracę
Unit ready. Building.
Reporting. Yes, sir.
niestety.
Lost.
Affirmative. Waiting order. Acknowledged. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir.
No, to lecimy, to lecimy.
Acknowledged. Yes, sir.
W pierwszej kolejności to lecimy, panowie.
Waiting order. Yes, sir. Yes, sir.
Unit ready.
Yes, sir.
Building.
Affirmative. Awaiting orders. Acknowledged. Order. Affirmative. Acknowledged.
Dobra, zniszczony ich chyba najważniejszy budynek moim zdaniem.
Acknowledged. Report.
Nie, dobra, to żartowałem, ten był najważniejszy.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Insufficient funds.
Reporting. Affirmative.
Unit lost. Unit ready.
Dobra.
Building.
Widzę, że wysadzam sobie jak na razie niestety, ale swoje czołgi, co jest trochę nierozsądne.
Awaiting orders. Acknowledged.
Unit lost.
No dobra, weźmy sobie kolejne V dwa w takim razie.
Acknowledged. Acknowledged.
Podjedźmy sobie nimi, nie wiem, gdzieś tu może. Dobudujmy więcej czołgów.
Unit lost.
Yes, sir. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged. Awaiting orders.
Unit lost.
Yes, sir. Acknowledged.
Unit lost.
Affirmative.
Unit ready.
Acknowledged.
Building.
Affirmative.
Unit lost.
Awaiting orders. Acknowledged. Awaiting orders. Affirmative. Acknowledged.
Dobra, nie wiem, nie wiem co to jest jeszcze za budynek.
Acknowledged. Affirmative.
A, zestaw naprawczy, dobra.
Acknowledged. Acknowledged.
Czy zestaw naprawczy?
Reporting.
Wiadomo jak jest.
Yes, sir.
Okej, to już się nie ponaprawiają.
Acknowledged.
Unit lost.
Dobra, chyba czas się wycofać, myślę, moim zdaniem.
Acknowledged. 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 Yes, sir.
Unit lost.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Affirmative.
Unit ready. Building.
Yes, sir. Yes, sir.
Okej, widzę, że jadą, tylko że mają posiłki cały czas skądś.
Affirmative.
Nie bardzo wiem skąd.
Reporting. Yes, sir.
Repairing. Our base is under attack.
Very well.
Insufficient funds.
Yes, sir. Acknowledged.
Unit lost.
Yes, sir. Waiting order.
No, wypakowywuj się.
Comrade.
Insufficient funds.
Yes, sir.
O Jezu, zaciął się.
Yes, sir. Acknowledged. Yes, sir. Waiting order. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Waiting order.
Unit lost.
Awaiting orders.
Repairing.
Affirmative.
Unit lost. Our base is under attack.
Pany, co jest z wami?
Affirmative. Acknowledged.
Unit repaired.
Yes, sir.
Repairing.
Affirmative. Affirmative.
Insufficient funds.
Affirmative. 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 Acknowledged. Yes, sir.
Zaciął mi się, no
Acknowledged. Waiting order.
Repairing.
co za koleś, jak on się mógł zaciąć?
Affirmative.
Unit ready.
Yes, sir.
Building.
O, niestety, no tak to już bywa.
Acknowledged. Acknowledged.
Unit repaired.
Reporting. Affirmative. Waiting order. Acknowledged.
Dobra, naprawiamy, naprawiamy,
Repairing.
Yes, sir. Affirmative.
naprawiamy. No dobra, ważne, że główna ich baza jest zniszczona, to jest chyba najważniejsze.
Our base is under attack.
Yes, sir.
Dobra, na czerwono jedzie.
Comrade.
Naprawiamy się, panowie, naprawiamy.
Comrade. Affirmative.
Repairing.
Teraz tutaj jedź po czerwone kryształy.
Acknowledged.
Unit ready.
Comrade.
Chyba za daleko jeździsz, tak mi się wydaje, po te czerwone kryształy.
Building.
No ale już dobra,
Unit repaired.
Yes, sir.
niech będzie.
Acknowledged. Yes, sir. Affirmative.
Może rzeczywiście jednak te jaki wybuduję. Nie no, więcej wież chyba warto będzie, jak dobuduję.
Building. Repairing. Unit repaired.
I na, naprawię te.
Repairing.
No ale tak, no nie mają już gdzie zbierać surowców, więc to jest już dobra wiadomość.
Repairing. Unit ready. Building.
Za dużo, za dużo chyba tych V, V dwa wybudowałem.
Construction complete. Insufficient funds. Building.
Waiting order.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Awaiting orders.
Nie ma sensu, nie ma sensu ich tak dużo budować, bo one mają być tylko jako wsparcie, a nie jako główna armia uderzeniowa.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
No dobra, ale podjedźmy sobie czołgami tutaj.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Awaiting orders.
Wyszło nieźle.
Yes, sir. Affirmative.
Unit ready.
Reszta bez strat właściwie.
Building. Construction complete. Repairing.
Yes, sir.
Insufficient funds.
Affirmative. Reporting. Order.
Dobra, jedziemy na nich.
Affirmative.
Najwyżej znowu dostaniemy.
Acknowledged. Yes, sir.
Okej, ten widzę dalej zbiera. No, jakieś tam czołgi jeszcze zbudujemy. Nie ma problemu oczywiście z tym.
Yes, sir. Affirmative. Affirmative. Affirmative.
O, tutaj też widzę, że jest jakiś przejazd.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
Podjedźmy sobie wystarczająco blisko V dwa.
Acknowledged.
Nie wiem ile strzałów.
Affirmative.
Cztery chyba muszę strzelić.
Yes, sir. Acknowledged.
Czteroma V dwa muszę strzelić chyba, żeby zniszczyć czołg średni.
Acknowledged. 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 Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Okej, widzę, że tu jakieś śmigłowce.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir.
Unit ready. Building.
Okej, widzę, że kolejne czołgi się budują.
Affirmative. Order. Acknowledged. Affirmative. Comrade. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Reporting. Affirmative. Waiting acknowledged. Acknowledged. Yes,
Dobra, wjeżdżamy w nich, aha.
Unit ready. Building.
V, te V dwa widzę robią mi więcej problemów.
Insufficient funds.
No, niszczymy, niszczymy i wjeżdżamy. Okej, zajmijmy sobie to miejsce tutaj. O, widzę, że tutaj jest całkiem nieźle. Za dużo tych V dwa. cztery V dwa to jest max, mi się wydaje, moim zdaniem.
Unit lost.
Gdzieś jakąś jednostkę straciłem? Nie tu? Nie.
Yes, sir. Affirmative. Sir. Acknowledged.
Dobra.
Affirmative. Comrade. Affirmative.
Dobra, widzę, że tutaj nas elegancko obtaczają. No to my sobie tutaj je spróbujemy te V dwa ochronić. Zobaczymy, jak to pójdzie. No kiepsko widzę na razie. Ale nie najgorzej. Widzę, że tutaj... A, oni tędy tutaj się do nas dobierają. No dobra. Okej. No tutaj chyba musimy teraz coś odkryć. Żeby V, V, V dwa mogły postrzelać. Dobra, to sobie możemy zniszczyć. To nam tylko robi problemy z tego, z tego, z tego co widzę i zasłania teren.
Unit ready. Building.
Dobra, podjedźmy sobie tu, bo widzę, że jeden czołg niestety, ale się przedostał. Ale to tylko był jeden czołg, więc nie ma co się stresować. Dobra, widzę, że tutaj też już raczej nie ma tak naprawdę czym się w ogóle stresować.
Unit ready. Building.
Dobra, podjedźmy sobie tutaj.
Insufficient funds.
Ha, co ja miałem zrobić w ogóle? Sprawdźmy, bo ja nawet nie pamiętam. Zniszcz ich łączność, a łatwiej będzie się ich pozbyć. Dobra, czyli mam ich po prostu wszystkich wyeliminować z tego co widzę. Ha! Ostatni budynek!
Affirmative. Yes, sir. Acknowledge. Affirmative.
Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Comrade. Affirmative.
Dobra, prze-, przejedźmy go.
Yes, sir. Acknowledged. Acknowledged. Affirmative.
O, co ja tu widzę?
Acknowledged. Acknowledged.
Radary jakieś.
Acknowledged. Yes, sir.
Dobra, podjedźmy tutaj jeszcze, na wszelki wypadek jeszcze raz.
Acknowledged. Waiting order. Acknowledged. Affirmative.
Unit ready. Building.
Acknowledged. Reporting.
Okej, widzę, że tutaj coś kombinują jeszcze.
Building.
Reporting.
Aha, ludzi, ludzi z rakietnicami wysyłają.
Affirmative.
No to to nie jest temat, którego bym się bał tak naprawdę.
Affirmative. Yes, sir.
Czy czemu oni mają wsparcie ze śmigłowców w ogóle?
Of course.
Co to w ogóle znaczy
Affirmative.
Unit ready.
mieć wsparcie ze śmigłowców?
Acknowledged. Acknowledged.
Nie powinni mieć w ogóle takiego wsparcia, nie podoba mi się to.
Affirmative. Reporting at once. Affirmative.
Będzie jeszcze jeden koleś z rakietnicą.
Comrade. Acknowledged. Yes, sir.
Building.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative.
Dobra, mają tutaj jeszcze coś, czy to jest wszystko?
Acknowledged. Affirmative.
Construction complete.
Acknowledged. Acknowledged.
Dobra, chyba mają tutaj wszystko już pozałatwiane.
Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Agreed.
Dobra, no to wy panowie to tym się musicie jeszcze zająć.
Very well.
Wy tutaj go dorwaliście elegancko.
Acknowledged. Affirmative.
No to z tego co widzę, to jest chyba ostatnia jednostka na mapie, która musi
At once.
Insufficient funds.
zostać... No, której musimy się pozbyć w skrócie i chyba mamy misję zakończoną.
Vehicle reporting. Affirmative.
Cieszę się, wreszcie dostałem czołgi ciężkie
Affirmative.
i misja wykonana.
Mission accomplished.
Tak ma być. Wjazd na bazę, o, skuteczność dwa procent tylko, niestety. Dowództwo pięćdziesiąt cztery procent, więc całkiem nieźle. Przynajmniej ponad połowa, więc okej. I udało się odblokować w galerii dodatków mm, ukończ-, poprzez ukończenie misji na tyłach. No, więc tak wygląda sytuacja. Powiem szczerze, gra Sowietami jest dużo, dużo, dużo prostsza niż gra aliantami. Naprawdę, tak mi się przynajmniej wydaje. No, poza tym failem w trzeciej misji, ale tak, to jest, to jest moje zdanie na, e, na ten czas. Dobra, co to jest? Radykalny skarb wewnątrz, okej. Dobra, z mojej strony bardzo serdecznie dzięki za kolejny odcinek. Zapraszam na następny. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!